Dzień dobry, jestem Andrzej Stepanow z Warszawy, urodzony w Drohobyczu w mieście Bruna Schulza. Dzisiaj powiem Wam słowo, które na pewno zmieni Twoje życie, dlatego bardzo proszę, bądź troszeczkę bardziej uważny niż zazwyczaj. O krzyżu Jezusa, o Jego potężnej ofierze. W Ewangelii Jana 19 jest napisane: potem Jezus, widząc, że już wszystko wykonało się, aby się wypełniło Pismo, powiedział: pragnę. A stało tam naczynie pełne octu, włożywszy więc na pręt hizopu gąbkę nasiąkniętą octem, podali mu do ust. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się, i skłoniwszy głowę, oddał ducha. Słowo wykonało się to jest greckie słowo tetelestai, które w tamtych czasach było bardzo mocno używane przez różnych twórców, przez adwokatów, sprzedawców i oznaczało, że coś jest w pełni zapłacone. Na przykład komornik, gdyby tam wtedy taki był, wystawiłby taki papier z takim właśnie słowem tetelestai, które właśnie Jezus powiedział na krzyżu. Też to słowo wykonało się, było używane przez kapłanów w Starym Testamencie. Oczywiście to jest słowo greckie, kapłani to mówili po hebrajsku. I o co chodziło z tym słowem, które powiedział Jezus? Jezus jako Bóg, jako twórca, jako sędzia, jako ten, który ustanawia wszelką prawdę na ziemi, mówi coś, co nie było po prostu jakby powiedzonkiem. On mówi po to, żeby coś ustanowić, coś nowego, tak jak twórca. Więc kontynuując zbawienie, które było wszystko opisane w Starym Testamencie, Jezus Chrystus wypełnił całe prawo. A co było w prawie? W Księdze Kapłańskiej, pierwszy rozdział, trzeci, czwarty werset, przeczytajmy to. Jeżeli ofiara jego ma być całopalna z bydła rogatego, to niechaj złoży na nią samca bez skazy, niech przyprowadzi go do wejścia do namiotu zgromadzenia, aby znaleźć upodobanie u Pana. Niech położy rękę swoją na głowie zwierzęcia ofiary całopalnej, aby zostało przyjęte z upodobaniem jako przebłaganie za niego. Czy ty wiesz, że kiedyś chrześcijanie, pierwszy Kościół w ogóle nie miał Nowego Testamentu? Jakby ta książka, którą nazywamy Nowy Testament, zjawiła się dużo, dużo później. Tak jakby w II wieku pierwsze takie papirusy były, później długo ich nie było, więc pierwszy Kościół głosił ze Starego Testamentu, a musiał głosić Jezusa. I była taka nauka, która się nazywa dzisiaj typologia, która oznacza, że w Starym Testamencie znajdujemy opis Jezusa Chrystusa, chociaż o nim tutaj nie ma mowy. I tutaj w Księdze Kapłańskiej wszystkie te ofiary opisują ofiary Jezusa. Jest tych ofiar 6.
To jest liczba człowieka, szóstka. Jezusowa ofiara była jakby w kolejności, powiedzmy tak, ofiarą siódmą, doskonała ofiara. Kiedyś to człowiek starał się przynosić, najpierw kupić albo wyhodować baranka na ofiarę i później przynosić do świątyni. Wszystko musiał zrobić sam, jeszcze pilnować, żeby ta ofiara była doskonała. I teraz, tak jak tutaj widzimy, żeby trzeci werset mówi, końcówka, aby znaleźć upodobanie u Pana. Kiedy jest złożona ofiara, znajdujesz upodobanie u Pana. I to jest niesamowite. Jezus umierając na krzyżu, mówiąc wykonało się w ten sposób, kiedy ty wierzysz w Niego, ty już znalazłeś upodobanie u Pana, tak jak tu jest napisane. Nie dlatego, że ty się starałeś, a dlatego, że przyniosłeś ofiarę albo w ofierze zwierzę, znalazłeś upodobanie u Pana. I to jest piękne. Wierząc w doskonałą ofiarę Jezusa na krzyżu, ty znajdujesz upodobanie, ty się Bogu podobasz, ponieważ wierzysz w Jego Syna. I jak to wyglądało w Starym Testamencie? Ojciec rodziny przynosił baranka, zazwyczaj najczęściej, na ofiarę i zadaniem kapłana było zbadać, czy baranek jest doskonały, czy zwierzę jest doskonałe. Więc kapłan brał baranka i zaglądał mu w zęby, zaglądał mu w oczy, czy nie ma tam jakichś chorób. Zaglądał, patrzył na zęby, jakby czy są, wszystkie są zęby, czy wszystko jest ok. Zaglądał pod ogon, za przeproszeniem, zaglądał wszędzie, badał, czy baranek jest w 100% doskonały. I kiedy widział, że jest doskonały, mówił tetelestai, czyli to, co powiedział Jezus na krzyżu, wykonało się, doskonałe. I co ciekawe, zadaniem kapłana nigdy nie było badanie grzesznika, jakby studiowanie grzechów grzesznika. Nigdy kapłan nie zwracał się do grzesznika i mówił, no dobra, teraz powymienię wszystkie grzechy, które popełniłeś na przykład przez cały rok, co zrobiłeś i po wysłuchaniu jakby przynosili ofiarę. Nie. Cała uwaga kapłana była na ofierze. I tak samo jest dzisiaj. Cała uwaga Boga jest na ofierze Jezusa. Bóg patrzy na Jezusa. Bóg nie bada twoich grzechów, twoich słabości, twoich niedoskonałości.
Jakby powiedzmy, Boga nie interesuje ta strona medalu, bo jak się mówiło kiedyś, daj nam człowieka, a przepis znajdziemy, albo jakąś coś znajdziemy, żeby wsadzić tego człowieka na przykład do więzienia, prawda? Więc każdy z nas ma jakąś wadę, za którą możemy nieść odpowiedzialność. Więc kapłana interesowała ofiara i Boga dzisiaj interesuje ofiara Jezusa Chrystusa. On patrzy przede wszystkim na Jezusa, a nie na twoje słabości, na twoje grzechy. I to jest dobra nowina, ponieważ my nie musimy jakby biadolić i skupiać się na tym, jak słaby jestem. Tylko patrząc na Jezusa, na Jego ofiarę, myśląc o tym, rozważając o tym, to co teraz mówię, to o czym słuchasz i słyszysz, ty znajdujesz upodobanie, wierząc w tę doskonałą, doskonałą ofiarę Jezusa. I teraz trzeci werset, jakby ta cała księga kapłańska zaczyna się jakby od razu od tych słów, tak, że pierwszy werset mówi: przywołał Pan Mojżesza i przemówił do niego z namiotu zgromadzenia tymi słowy, czyli to jest rozkaz pański, to sam Pan mówi i zaczyna natychmiast o ofiarach. I trzeci werset mówi: jeżeli ofiara jego ma być całopalna z bydła rogatego. Co to znaczy słowo całopalne? O co chodzi? W ogóle ofiary były też całopalne, niektóre ofiary były całkowicie spalane, a niektóre ofiary musiały być zjedzone. I o tym można dużo mówić. I dzisiaj ja chcę tylko jakby ogólnie opowiedzieć, jak to wyglądało. Więc całopalna ofiara symbolizowała, że kiedy grzech stąpił przez ręce grzesznika na ofiarę i później ofiara była spalana i musiała być całkowicie spalona, i kiedy pozostawał popiół, to popiół symbolizował bardzo ważną rzecz. Popiół mówił o tym, że gniew Boży strawił ofiarę, ale oszczędził grzesznika. Wierząc w Jezusa i wierząc w Jego całopalną ofiarę, ty wierzysz w to, że to Jezus przyjął całkowicie twój grzech. Całkowicie. Jak myślisz, ile procent potępienia przyjął Jezus na krzyżu? 90%, 80% twojego potępienia, które było dla ciebie. 100%. On w 100% przyjął potępienie, żeby umrzeć za ciebie i dać ci wieczne życie, nowe życie. Każdego, kto uwierzy. Jest dla ciebie przeznaczenie upodobaniu Pana. I dalej te 5, 6 ofiar, które my wymieniliśmy, jeszcze nie wymieniłem, ale najpierw tak, całopalna ofiara z bydła to niechaj złoży na nią samca bez skazy. Samiec bez skazy. Jezus musiał być bez skazy.
Jezus był, faryzeusze nie umieli znaleźć w Jezusie żadnego i zarzucić Jezusowi żadnego grzechu, za który oni by prawnie, według prawa mojżeszowego mogli ukamienować albo tam w jakiś inny sposób zabić Jezusa. Więc, jak się mówi, prowadzili go od Annasza do Kajfasza i ostatecznie, nie mogąc nic zarzucić Jezusowi, przyprowadzają go do Piłata i oczywiście jak religia nie może znaleźć mocy, żeby jakoś zmusić naród do jakiejkolwiek decyzji, no to idą do polityków i przychodzi <laughs> Jezus do Piłata i nawet Piłat mówi, nie znajduję w nim winy. Jezus był bez skazy, Jezus był absolutnie czysty, uświęcony i namaszczony Boży Syn. I teraz wyobraź sobie, na krzyżu, jeśli krew baranków przynosiła oczyszczenie, to tym bardziej na krzyżu, tym bardziej, kiedy umierał Boży Syn, kiedy umierał nie anioł, nie prorok, Boży Syn, wcielony Bóg, umierał na krzyżu. Jego ofiara jest tak doskonała, że ty niczego nie możesz dodać do tej ofiary. Dlatego wierząc w Jego ofiarę, ty znajdujesz upodobanie i Bóg ciebie kocha i lubi ciebie, nie dlatego, że ty jesteś taki cacy i świetny, tylko dlatego, że ty utożsamiłeś się z ofiarą Jezusa na krzyżu. To jest piękne i dla mnie to jest coś, co mnie karmi, podnosi, umacnia za każdym razem, kiedy coś zrobię nie tak, albo coś mi nie wychodzi. W doskonałej ofierze Jezusa znajduję tę moc. I teraz to słowo tetelestai jeszcze, które w niektórych słowiańskich Bibliach jest tłumaczone jako doskonały koniec. Na przykład w Biblii cerkiewno-słowiańskiej to słowo jest przetłumaczone jako doskonałe, dokończone. Czyli kiedy Jezus, widząc, że wszystko się wykonało, że wszystko się spełniło, że On jako boski autorytet zobaczył, że wszystko jest dobrze zrobione, że On przyjął grzech, On stał się grzechem zamiast ciebie, za ciebie. On powiedział, wykonało się. Jest wszystko zrobione tak, jak powinno być. Jedyne, co tobie pozostaje, uwierzyć w to. Jeszcze bardzo mocny przykład jest z Egiptu, kiedy Mojżesz powiedział Izraelowi, Zabić baranka, każda rodzina miała zabić baranka, zamoczyć krew, wziąć krew i namaścić drzwi, wejście do swoich domostw. I każdy, kto to zrobił, duch śmierci, który się przechadzał przez Egipt, ten duch nie dotknął śmiercią każdego, kto miał krew baranka na drzwiach. Teraz wyobraźcie całą masę niewolników żydowskich. Niektórzy z nich byli absolutnie jakby mogli być przeciwni decyzjom Mojżesza, mówiąc, co to za głupota, jakiś baranek, krew. Ktoś mógł mówić, tak, wierzę w to absolutnie i całą noc się na przykład modlił i czcił Boga. A któraś rodzina nie modliła się, nie czciła Boga, tylko na przykład bawiła się, żeby jakoś ostatnie godziny życia spędzić radośnie. I wy pamiętacie, że kiedy duch śmierci przechadzał się przez Egipt, każdy, kto miał krew baranka, nie został w żaden sposób zabity, dotknięty. I ten bardziej wierzący, i ten mniej wierzący. Moc ma nie twoja wiara, nie twoje modlitwy, nie twoje starania się. Moc i cała moc jest w ofierze baranka. Naszym barankiem jest Jezus Chrystus. Umierając na krzyżu mówi, wykonało się i tak się stało. Wśród ofiar, których można powymieniać, cała Księga Kapłańska wymienia kilka tych, jak już mówiłem, 6 ofiar, czy była całopalna ofiara, ofiara z pokarmów, ofiara pojednania, ofiara za grzech i na przykład ofiara pojednania w Kapłańskiej 7:29 gwarantowała jedność między tobą a Bogiem. Ofiara za grzech gwarantowała, że jesteśmy zbawieni i idziemy do nieba. I wyobraź sobie różne ofiary, żeby w Izraelu cokolwiek, żeby cokolwiek uzyskać od Boga, trzeba było przynieść ofiarę. Nic się nie odbywało bez ofiary. Nawet na przykład mi kiedyś wnuk rabina, który w Izraelu teraz jest pastorem mesjańskim, który prowadzi Żydów wierzących w Jeszua w wierze, on mi tłumaczył, wy poganie, <laughs> mówił, wy nie rozumiecie jednej rzeczy, że Na przykład myślicie, że żeby Bóg wybaczył wam wasze grzechy, wy musicie bić się w piersi, płakać, pokutować, narzekać. Mówi, tak naprawdę w Izraelu, żeby grzech był przebaczony, trzeba było przelać krew. W momencie, kiedy krew była przelana, grzech był odpuszczony. Ty mógłbyś żałować, mógłbyś płakać, mógłbyś biadolić nad tym, że jesteś nieszczęsnym grzesznikiem, ale w momencie, do momentu przyniesienia ofiary, to nic nie działało. <laughs> Musiałeś zabić zwierzę na ofiarę, żeby zadziałało boskie przebaczenie. My jesteśmy absolutnie uzależnieni od Jezusa i od Jego śmierci, od krzyżowej śmierci. I ja cieszę się z tego uzależnienia, dlatego że to nie ja jestem odpowiedzialny za moje zbawienie, za przebaczenie moich własnych grzechów. To krew Jezusa, to z krzyża Syn Boży krzyknął, wykonało się i to tak się skończyło. Dzięki tej ofierze Jezusa jesteś wolny od potępienia, jesteś wolny od grzechu, jesteś wolny od wszelkiej ciemności. I jedyne, co powinieneś zrobić i trzeba zrobić, to przyjść do Pana teraz, do Jezusa i powiedzieć: dziękuję Ci, Jezu, że umarłeś za mnie na krzyżu. Powiedz to razem ze mną, że Jezu, dziękuję, że Twoja doskonała ofiara dała mi całkowite zbawienie. Ty mi dałeś nowe życie. Ty mi dałeś nową nadzieję, a zabrałeś mój grzech. Stałeś się grzechem zamiast mnie. Amen. I ja błogosławię każdego z was i modlę się, żeby teraz Duch Święty dotykał was. A na koniec przeczytam wam tylko z Rzymian, 8 rozdział, pierwszy, drugi werset. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, bo zakon Ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Często ludzie myślą, że żeby być w Jezusie Chrystusie, trzeba się starać. A tak naprawdę apostoł Paweł jako Żyd mówi tak. Świat dzieli się dzisiaj, na przykład jego religijny świat izraelski, część wierzyła, że wciąż musimy przynosić ofiary, żeby Bóg nam wybaczał, żeby być błogosławionym i mieć błogosławieństwo. A on mówi, a dzisiaj jest inaczej. Przyszedł Jezus i kiedy ty wierzysz w Jezusa Chrystusa i wierzysz, że Jego ofiara jest ta dokończona i doskonała, dzięki tej ofierze, dzięki Jezusowi Chrystusowi, ty jesteś całkowicie wolny od potępienia. Nie dzięki twoim staraniom, tylko kto jest w Jezusie? Według Pawła.
Ci, co chodzą do świątyni jerozolimskiej i składają ofiary ze zwierząt? Czy ci, którzy uwierzyli Jezusowi i mówią, Jezus wystarczy? O to tu chodzi w tym wersecie. Jeśli ty wierzysz w Jezusa i pokładasz nadzieję w Nim, jesteś wolny. Ty jesteś w Jezusie i o tobie jest napisane, nie ma żadnego potępienia, bo to się wykonało. Ty możesz siebie sądzić, ty możesz siebie nie lubić za twoje błędy. Ty możesz myśleć, że Bóg ciebie odrzucił i nie kocha. Ale kiedy Pan na krzyżu, Syn Boży, wcielony Bóg powiedział, wykonało się, to znaczy, że raz i na zawsze, raz i na zawsze twoje grzechy są wymazane i jesteś błogosławiony. Błogosławieństwo przychodzi na każdego, kto wierzy w Jezusa Chrystusa. Nie ma żadnego potępienia, którzy są w Chrystusie. I drugi werset mówi, bo zakon ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Zakon ducha, który daje życie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. 8:2, Rzymian 8:2 pokazuje, że istnieje w świecie dwa zakony. Jest zakon ducha, który daje życie i zakon grzechu i śmierci. Co to jest zakon grzechu i śmierci? To jest zakon, prawo, które mówi tak, jeśli zgrzeszyłeś, umierasz, musisz umrzeć. Albo kamienowanie, albo symboliczna śmierć. Wyrzucają ciebie z miasta i musisz gdzieś tam mieszkać na pustyni przez kilka tygodni. To jest zakon grzechu i śmierci. Jeśli upadłeś, to jeszcze ciebie dodatkowo kopano, dobijano przez różne konsekwencje. To albo tamto musisz zrobić, żeby jakoś zadośćuczynić, a za niektóre grzechy nawet nie mogłeś zadośćuczynić, umierałeś. Ale zakon ducha to jest Duch Święty, który przyszedł od Jezusa. I kiedy wierzysz w Jezusa Chrystusa, w tym momencie ten Duch, który daje życie w Chrystusie, kiedy leżysz, kiedy kwiczysz i nie masz żadnych sił już żyć, nie masz mocy, by powstać, co się dzieje? Duch Święty do ciebie leżącego w grzechach, w błędach, w porażkach przychodzi i podnosi. Tak działa potężna ofiara Jezusa Chrystusa, która przede wszystkim uwalnia ciebie od twojego potępienia i ty przychodzisz do Jezusa i przyjmujesz tę wolność. Wśród wszystkich ofiar były ofiary, które się zaczynały od najmniejszej ofiary, od ziarna na przykład, a największą ofiarą był wół, byk. Woła zazwyczaj przynoszono, musiały składać bogate rodziny, najbogatsze.
Ofiary zazwyczaj były zjadane. Więc bogacz, składając woła o ofierze, w ten sposób pokazywał, musimy zjeść tę ofiarę, więc muszę zaprosić innych ludzi, musiał się tym się dzielić. I wół symbolizuje ze wszystkich ofiar wymienionych. Jezus jest jakby wcieleniem tych wszystkich ofiar, od najmniejszej do największej i każda z tych ofiar w Jezusie się spełniła. Wół symbolizuje, że Jego ofiara jest więcej niż wystarczająca. Cokolwiek w czymkolwiek zawiniłeś, jesteś wolny i masz moc i błogosławieństwo Boże. Wystarczy tylko w to wierzyć. Błogosławię Was, kocham Was i mam nadzieję, że się polubimy. Cześć.